Siema. Dzisiaj gram w Fortnite i mój, ko- i mój kolega będzie grał ze swoim bratem i wjeżdżamy na chatę.
Dobra muza.
O, znam ją.
Rozwal wszystko, dawaj, wjeżdżaj, dobrze.
Aż się palę. Palę?
Typek, wysiadaj i go zabijaj, nie uciekaj.
Ej, bot.
Nie mów, że od bota zginiesz.
Nie tam co.
Jesteś najlepszy w kla...
Weź się, tato.
Tato?
No.
Co ty robisz? Weź traf tego bota!
Trafiałem. Pa! Wziąłem go w ciemny zakątek.
No, a on ciebie.
O Jezu.
Jezus!
Gaz, gaz, gaz.
<laughs>
Ucieczka, rybka. Szybko bierz to rybę. Idę. Ktoś zginął. O, ja zabiłem. Ktoś tu się budował.
Trochę niewyraźnie widać.
A, no o, dobra.
Oj, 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 zginąłeś.
Dobra. No nie, a ile? A oni też oddziały grali. No jakąś wikę leczą. Jak strzela tego bota!
Ojeju!
Nie! Trzynaste miejsce. Gra z bratem? Czy ja nadal?
Ty zagraj z nim. Nie, musisz wyjść, musisz wyjść, no.
Ja? Patrzę to strefę.
Albo czekaj, ja z- mogę zagrać. Ja rundę, potem ty będziesz.
Albo sami. Bez brata. O Jezu.
Jak mam idealnie czarny ekran, patrz.
Macie? Ej, patrzcie to.
Weź. Weź to.
Gdzie moja skarpetka w ogóle se położę? Gdzie moja skieta? A tam. Jak mi zagrza... O!
Trzymaj.
O, wow, ale mnie... Nadal te palce mnie bolą w ogóle.
Nadal?
No. Się złamałem, czy co? W co gramy? Jest skierowane na ciebie.
Duo.
Jest skierowane na ciebie, co gramy?
Duo!
No, tak.
Po prawej stronie. Dobra, gotowe się Lulus Agnieszka daj.
O!
O, jak fajnie.
Klimat.
Klimacik, klimacik, klimacik. Będziemy, będziemy zasuwać. Bo ten Lulus Agnieszka to jest beznadziejny, prawda?
Tak. Wydra najlepsze.
Wydra dziewięć dziewięć dziewięć. Powinna być taka piosenka.
Wydra.
Wydra, wydra.
Dziewięć, dziewięć, dziewięć.
Wydra, wydra.
Dziewięć, dziewięć, dziewięć.
Wydra, wydra, cztery, pięć.
O, na siebie kamerę niechcący. Dwa, zero, cztery, pięć.
Dwa, jeden, jeden, pięć. <laughs> Młody Jerzy, chciałbym tylko przeżyć.
Słyszycie dynki? O, ale ściemniłem ekran.
Bo ba, bi, bo, bi, ba, ba.
Na swoje, na siebie obracać.
Bi, bo, ba, bi. To nie obracaj.
Bo niechcący mi się obraca. Oglądaj transmisję na żywo na kanale Puzonik.
Puzonik plus.
O, czemu tak długo?
Nie wiem.
Young Multi.
Gramy w
To Fortnite!
Battle Pass.
Battle Pass. E, zrobiłem pauzę i poczekamy, aż w końcu wyląduje. Remembering.
Lądujemy.
Lądujemy, bo chciałbym tylko słyszeć jeden.
Co?
Jeden.
Je.
Słyszycie? Jeden. Jedynki. Miał być.
Które dostajesz?
Co to, o, co to obserwujesz? Jakie zus, zufufi.
Sufi, fifo, fa, hi, ho, fajka. Co?
Fuji fajka.
Nie mogę tego tworzyć. Czemu ty nie masz automatycznego otwierania drzwi?
Typ.
Na dole?
Tak.
O shit. Młody Jerzy, chciałbym tylko przeżyć.
Osty. Czemu nie było Excaliberu?
Oż ty w życiu. Nie mam zielonego pojęcia.
Ej, jest obok skrzynka ciebie.
Wiem, ale muruję tylko.
Muruję, żeby uratować moją kochaną skrzynkę. Beczkę. O, dobra, tak możemy nagrywać. Złote jaja, złote jaja.
Naprawdę? On już zginął?
Co? Tebn. Oj! Palusiek. Dit, dit, ama, ama, dit, dit. Podpasuje taki efekt. <laughs>
Boję się.
Oj! Twoja głowa to jest dobra podstawka. A teraz helikopter.
Co?
Helikopter, heli... Nie. Będzie padł.